Witam, drodzy widzowie, po małej przerwie w wydawaniu wideo związanej z naporem pracy w życiu prywatnym, z ogromem obowiązków. Aby nie nawijać w bawełnę, powiem, że moją ciężką pracę w ostatnim miesiącu nagrodziłem sobie pójściem do kina na Avengers Endgame. Jest to film, na który czekałem praktycznie cały rok, bo właśnie dokładnie rok temu był wydany Infinity War, czyli film poprzedzający. Nie będę ukrywał, ta saga, ta cała podróż przez te 22 filmów, które zakończyły się Endgame'em, to po prostu było coś niesamowitego, jeśli chodzi o przeżycia. Najlepszy sposób, w jaki mogę to opisać, to sam fakt tego, jak historia budowała się, popatrzcie, przez ile lat, przez ile filmów, od 2008 roku, jeżeli się nie mylę, aż do teraz, do 2019. Także jest to jakieś przywiązanie, jeżeli chodzi o to, jak długo trwała ta cała podróż kinowa. Porównałbym najbardziej tą całą podróż do Lords of the Rings, może do Matrixa, do tego typu filmów, które po prostu czekało się na drugą część, przeżywało się te całe przygody z bohaterami, no i oczywiście czekało się na ten wielki finał, co się wydarzy, co nasi bohaterowie zrobią. I nie inaczej oczywiście jest w przypadku Endgame. Z tym, że jest dla mnie jedna różnica między Endgame a innymi filmami. I nie chodzi tutaj o długość czasu, w jakim te filmy zostały wydane, ale bardziej o to właśnie, o to podejście emocjonalne. Był to tak bardzo oczekiwany przeze mnie film i przez wielu fanów na świecie, że ciężko mi uwierzyć, że jeszcze raz coś takiego kiedykolwiek przeżyję, że pojawi się jakaś seria filmów, czy seria, jakiś serial, czy może coś innego, jakiś, nie wiem, seria YouTube, czy pojawi się jeszcze coś takiego w moim życiu, co mnie tak bardzo wciągnie, co będę tak bardzo chciał zobaczyć i co tak bardzo będę przeżywał, komentował, tak jak robię to teraz. Nie dowierzam trochę, że drugi raz tak będzie. No cóż, z obawy przed tym, że może polecieć jakiś spoiler, spoilers, przygotujcie się. Mam nadzieję, że już do tego czasu, kiedy wydam to wideo, większość z Was oglądało film i dokładnie wie, o co chodzi. I w sumie ja też lubię oglądać innych youtuberów, którzy omawiają ten film, bo oni zauważają pewne rzeczy, które ja może pominąłem. I tutaj szybciutko nawiązuję do tego, że przecież wielu z nas ogląda te filmy po 2-3 razy. Nie inaczej w moim przypadku. Wszystkie filmy Marvela oglądałem przynajmniej 2 razy średnio, a z reguły 3. Nawet oglądałem 2 razy Hulka z Edwardem Nortonem. Dobra, spoilery, spoilery.
Szybko, skup się. Film bardzo długi, 3 godziny. Super, podoba mi się to. Im dłużej z bohaterami, tym lepiej. Minus? Przygotujcie się na przerwę toaletową. Ja miałem szczęście, bo wybrałem przerwę toaletową strategicznie. Po prostu czułem, który wątek jest ważniejszy. Poszedłem wtedy, kiedy Tony Stark i Kapitan Ameryka cofają się w czasie po pierwszej nieudanej akcji. Muszą jeszcze raz się cofnąć i wtedy właśnie uciekłem. Nic się nie wydarzyło. Tony Stark dosłownie spotkał swojego ojca gdzieś tam w korytarzu, mniej więcej w tym samym czasie, jak kradziono te czerwone fiolki, które były potrzebne, żeby znowu się zmniejszyć i cofnąć się w czasie, żeby naprawić zmarnowaną fiolkę. No więc tak. Podobało mi się w ogóle, jak film się otworzył, jak się zaczął. Przed samym wejściem do kina teoryzowaliśmy z moim kolegą, czy to będzie pół godziny zamuły i dopiero akcja, czy będzie akcja i potem dopiero pół godziny zamuły. No bo inaczej się nie da. No i miał kolega rację, zaczęło się od tego, że nic praktycznie się w filmie nie działo, natomiast ta otwierająca scena, kiedy Hawkeye spędza czas z rodziną i strzelają sobie tam z łuku, nagle wszyscy znikają, jest wspaniała po prostu. Pokazuje tą właśnie drugą perspektywę szarego człowieka, no w przenośni. Po prostu on nie walczył, on był z dala od tego wszystkiego i nagle go to dotknęło. Przeżył szok i jak się dowiadujemy dalej z filmu, oczywiście Hawkeye przemienia się całkowicie, zostaje mordercą, jest zły. Zaczyna po prostu się mścić na całym świecie, na wszystkich złych gościach, którzy nie umarli, a umarła jego rodzina, która była dobra. Więc kamień, jak sami widzicie, kamień duszy nie wybierał dobry, zły, po prostu random. Tak jak to sobie zażyczył Thanos. Też tak zabijał i bogatych, i biednych, dobrych i złych. To jest przez to, że trzeba było skompresować i tak duży film, i tak dużo wątków w jeden. Ant-Man pojawia się bardzo szybko. Pojawia się w bardzo specyficzny przypadek. Szczur przechodzi po komputerze. To mi się nie podobało. No, oczywiście nie zobaczyliśmy, jak Kapitan Marvel pojawia się, tak jak to było w trailerze, to zostało wycięte. Przenosi nas to po prostu do tego momentu, kiedy już wszyscy wiedzą, kim ona jest i czego chcą. I nadarza się okazja, wszyscy idą walczyć, zjeść Thanosa, zemścić się, myślą, że będzie miał kamienie. 6 miesięcy teorii oglądałem na temat, co może się wydarzyć w Endgame'ie. Muszę wam powiedzieć, że trochę żałuję, bo tyle ich było, że w końcu każda miała trochę racji. I 90% filmu było pokryte z tym, co czytałem już wcześniej. Oczywiście nikt nie przewidział całego filmu, natomiast łatwo było się domyślić, że część będzie z komiksu, część będzie logiczna i to wszystko jakoś poskładają w kupę. Było parę elementów, do których dojdę, których nikt nie przewidział. Właśnie to, że drapną Thanosa na początku, troszkę było do przewidzenia. Co nie było do przewidzenia, to że kamienie akurat on zniszczył. Ja myślałem, że kamienie się zepsuły razem z rękawicą, po prostu Thanos powie im, bierzcie sobie, weźcie to.
I tak nie działa. I oni wtedy się załamują, nie wiedzą, co zrobić. No i rzeczywiście tak jest. Pojawia się Ant-Man z rozwiązaniem. Fajnie było pokazane, jak wszyscy po prostu przechodzą ten cały mentalny dołek. Mam tu na myśli, że na przykład Tony Stark zostaje odpowiedzialną osobą, ojcem, już nie chce być superbohaterem. Po prostu no, jest druga strona życia dla niego. On się dużo razy poświęcił, on prawie zginął już w pierwszych Avengersach, jak poleciał z bombą atomową do tej czarnej dziury. Sam w tym domu swoim, jak wyzwał Mandaryna, dał mu swój <laughs> adres, Mandaryn przyleciał helikopterami, rozwalił mu dom, prawie zginął wtedy. Także widzicie, no Iron Man był jednym z tych, który był śmiertelnikiem, miał tylko ten właśnie swój ubiór i też próbował mieć normalne życie. Natomiast Kapitan Ameryka nie miał tego szczęścia, ale poza tym był super człowiekiem. Ton filmu był zupełnie inny niż w Infinity War. Infinity War czuło się takie bardzo przygodowe, były te takie wzloty emocji, kiedy Thor na przykład praktycznie poświęca swoje życie, żeby zdobyć nowy młot, żeby go wyprodukować. Mały Groot się poświęca ze swoją ręką, żeby stworzyć rękojeść do Stormbreakera. Takie właśnie emocjonalne, że tak powiem, górki. Bardzo mi się podobały w Infinity War. Tu natomiast ton jest bardziej smutnawy, w depresji. Nasi bohaterowie są zupełnie inni, niż ich znamy. Zmieniają się, tak jakbyśmy patrzyli na inne komiksy, czytali Kapitan Amerykę 30 lat, potem ktoś przejmuje firmę i już Kapitan Ameryka jest inny, zmieniają go, jest w innej rzeczywistości. To ma sens, tak musiało być. Wydaje mi się, że reżyser, pisarz, scenarzysta i tak dalej, wszyscy, którzy produkowali ten film, musieli to zrobić. Musieli pokazać, że ludzie się zmienili, że mają teraz inne motywacje. No i świat się zmienił do góry nogami. No 5 lat byli bez żadnej nadziei na to, że może być lepiej. Więc to mogło dużo, dużo w ludziach zmienić. No i wracając do tego, co było przewidziane, a co nie było, bardzo mi się to spodobało, że Thanos przeniósł się jakby na ziemię, on przeniósł się w czasie, właśnie nie pamiętam, jak to było, ale wykorzystał Nebulę po prostu, żeby przeszkodzić wszystkim tej całej podróży w czasie. Był to wątek, którego nikt nie przewidział. Było to fajne, że właśnie tak to się rozegrało, że zabili go na początku, pojawił się jeszcze raz, właśnie z innego wymiaru. Nikt nie przewidział, że zginie Tony Stark, choć gdzieś w komiksach też zginął. Nie jestem pewny, czy w tej wojnie, akurat w tej Infinity War. I Czarna Wdowa. To było bardzo ciekawe, że zginęła. Nie spodziewałem się. Ma być jeszcze jeden film o Czarnej Wdowie, ale to oczywiście może się wydarzyć przed tym, przed fabularnie i czasowo się wydarzy na przykład 30 lat wstecz, przed Infinity War, więc nie będzie z tym problemu. Nie przewidziałem jeszcze, że Gamora wróci. Wiem, że ma być Guardian of Galaxy, kolejna część, ale oczywiście zawsze to można zrobić fabularnie wcześniej niż pojawił się Endgame. Także z tym tutaj nie widziałem żadnych problemów. Także tak bardzo, bardzo, bardzo ciekawa rotacja jest tutaj.
naszych superbohaterów. Jest oczywiście parę szczegółów, które cisną się jakby na język. Przede wszystkim to oczywiście to jedną z tych rzeczy nie zauważyłem ja, a mianowicie jest to rękawica. Thanos miał rękawicę, widzieliśmy kopię takiej rękawicy u Odyna w pałacu i widzieliśmy kopię takiej rękawicy lub jej ten tak zwany, tą formę na planecie, której nie potrafię wymówić. Jest to ta właśnie umierająca gwiazda, gdzie był aktor Peter Dinklage z Gry o Tron i on miał właśnie ten taki odlew. No i tak, skoro Tony Stark stworzył sobie swoją rękawicę ze swojej prymitywnej technologii w porównaniu do technologii wszechświata i mógł sobie te kamienie tam włożyć, to po co było tyle zachodu, żeby Thanos potrzebował taką rękawicę? To zauważyli chłopaki z Red Letter Media, którzy też robią recenzje filmów, są w tym bardzo dobrzy. Natomiast trochę o tym pomyślałem i mi się na przykład nasuwają takie wątki, że w sumie popatrzcie na Thanosa, czy coś mu się stało, jak założył rękawicę? No praktycznie nie. Dopiero jak jej użył, za pierwszym razem to go poparzyło, za drugim było jeszcze gorzej, jak zniszczył kamienie, ale przeżył. A Tony Stark zginął, a zabił praktycznie tylko armię, z tego co widziałem. On nie przywrócił ludzi. To Hulk zrobił. Tony Stark zabił tylko armię, a to w porównaniu do całego wszechświata to jest pikuś. No i zabiło go to, bo miał właśnie prymitywną rękawicę, więc myślę, że miało jednak to sens, wbrew temu, co mówi Red Letter Media, że jednak ta rękawica była ważna, bo Thanos praktycznie mógł stamtąd wyjść z małym tylko zarysem. Kto wie, czy to, <laughs> że miał siekierę wbitą w klatę, nie spowodowało, że bardziej te kamienie go tam pokopały, nie? Jak pstryknął palcami. Także tutaj bym się z nimi kłócił. Następny wątek, o którym narzekają inni i ja w sumie też osobiście to zauważyłem od razu, to właśnie ten szczur przebiegający po konsoli od urządzenia do cofania się, przepraszam, do podróży w wymiarach, to co przywróciło Ant-Mana. Bardzo słabo jest wytłumaczone w ogóle ten cały koncept podróży w czasie. Bohaterowie się spotykają, Tony Stark coś oblicza, Hulk coś oblicza. Okej, oni coś tam mówili w filmie, że nie przejmujcie się tym, jak działa, to działa. Był taki wątek, był taki cytat, porównano tam do paru filmów o podróżach w czasie, ale coś jakoś nie zrozumiałem tego. W ogóle chciałbym, żeby Ant-Man tam przyleciał i nie zaczął gadać o tym, że to jest możliwe, że trzeba już szybko wracać, tylko chciałbym zobaczyć, jak on się załamuje, a inni gnębią go właśnie o to, żeby powiedział im, gdzie był, co zrobił, jaka jest technologia, jak to połączyć. I też zauważyłem, że bardziej podobał mi się Infinity War niż Endgame, dlatego że inni bohaterowie byli w Endgame'ie, a inni byli w Infinity War. Ta podstawowa szóstka była w obu, ale ci aktorzy dookoła byli inni. I rzeczywiście to się dopiero później zauważa i niektórzy bardziej im się będzie podobało interakcja bohaterów w Endgame'ie, mi się natomiast w Infinity War podobała. Podobała mi się interakcja Tony'ego Starka z Doktorem Strange'em. To było najlepsze duo chyba w tym całym filmie.
Podobał mi się Kapitan Ameryka rozmawiający z Thorem, Thor rozmawiający z obrońcami Galaktyki, Guardians of Galaxy. Moi ulubioni bohaterowie. W Endgame był Ant-Man, którego lubię, ale już jego interakcja z innymi mi się tak nie podobała. Thora oczywiście zmieniono. Jest teraz taki no, pijaczek skandynawski, pseudobóg. Niektórym się to nie podobało, mi na przykład się podobało bardzo, że tak go zrobili, że nawet on potrafił się stoczyć na dół, nie miał już sensu życia, nie został mu nikt, nie miał dziewczyny, nie miał rodziców. Bardzo, bardzo fajnie to zrobili. Zrobił się w ogóle z niego taki komiczna postać się zrobiła, której właśnie potrzeba było w tym filmie. Coś oryginalnego, prawda? Kontrowersyjne, może radykalne, ale fajny show z tego wyszedł. Kapitan Marvel, jej udział lub współudział lub nieudział też bardzo jest interesującym wyborem ze strony twórców. Ja się obawiałem przynajmniej, że Kapitan Marvel będzie zbyt silna i wszystko tam rozpyka. I tak było w sumie, na początku rozpykała, pomogła rozpykać Thanosa w 5 sekund. Ale dobry wtedy ruch, pozbyto się jej z filmu. Więc praktycznie nie mogła użyć tej właśnie swojej niesłychanej mocy, żeby zrobić to, co oni musieli zrobić. Jej moc po prostu była tam bezużyteczna, żeby gdzieś się pojawić, coś ukraść, trzeba było inteligencji, a nie siły. Nikt nie przewidział też tego, że rozdzielą się na takie, a nie inne grupy, że każdy grupami musiał zdobyć te kamienie. Też podobało mi się, że nie udało im się w kilku sytuacjach i musieli próbować jeszcze raz. No i na koniec to, że mogliśmy przeżyć jeszcze nasze ulubione sceny z innej perspektywy, z innego zakrętu, że tak powiem, z innej kamery. Mój ulubiony moment to jest po prostu Kapitan Ameryka w windzie, jeszcze raz. Jeżeli pamiętacie, to bodajże było w Winter Soldier. Leci sobie Kapitan Ameryka windą, mają go aresztować za chwilę, widzi pot na ekipie, która go otacza, widzi, że już się łapią za kabury, za pistolety i po prostu jest walka w tej windzie. I tym razem znowu jedzie w windzie, znowu część z tej ekipy jest ta sama, co go atakowała w tym innym wymiarze, w innym czasie, tylko tym razem wykorzystuje swoją wiedzę i właśnie temu zdrajcy z Hydry mówi Hail Hydra do ucha i świetnie sobie radzi. No, Kapitan Ameryka geniusz. Poradził sobie pięknie z odbiciem tej sceptry całej. No, tego nie można powiedzieć o Tony Starku, jak Loki ukradł ten swój kamyczek. No i właśnie to, że Nebula miała w sobie jakiś transmitter i mógł to Thanos zobaczyć, to było coś świetnego. To, że wcześniej właśnie, że nieunikniona jest historia, że nieuniknione jest wyroki świata, Gamora się przeinacza na dobrą osobę bardzo szybko i pomaga w ogóle w tym wszystkim i znowu ma szansę z Peterem Quillem. No ale przejdźmy też znowu do finałowej walki. Jest kontrowersja wokół tego, czy Tony Stark rzeczywiście musiał pstryknąć palcami i się po prostu uśmiercić, skoro wszystko było pod kontrolą. Kapitan Marvel dosłownie chwilkę wcześniej zaczęła niszczyć statek Thanosa. Boom, Thanos ląduje, jego statek, on jest praktycznie już pozamiatany. I czemu pstryknął?
Jedyne moje wyjaśnienie, z czemu pstryknął, to że on po prostu nie widział dokładnie, co się dzieje, był chaos, bał się, że to się stanie wszystko jeszcze raz, był przerażony, poświęcił swoje życie w mgnieniu oka, nie zastanawiając się. Tak jak to zrobił, lecąc z bombą atomową do czarnej dziury. I myślę, że ten heroizm spowodował, że właśnie on popełnił ten ruch, nie ogarnął tak sytuacji, że po prostu taktycznie Kapitan Marvel się wszystkim zajmie, jesteśmy ok, jesteśmy bezpieczni. Po prostu chyba nie chciał ryzykować niczyjego życia i nikogo. Sam miał rękę w tym całym planie i chyba chciał, żeby po prostu wypalił. I to nas prowadza do sceny, kiedy umiera i podchodzi do niego Pepper Potts. I tu mi się nie podobało gra aktorska Pepper Potts, bo spodziewałem się, że się popłacze, że będzie tragedia na jej twarzy, natomiast była bardzo miał taki poker face, który dopiero się troszeczkę później przełamał, jak Tony umarł. I tak zastanawiałem się, może jest w tym sens, może po prostu twórcy, reżyser chcieli, żeby Pepper pokazała Tonemu, że nie ma mu za złe tej całej decyzji, że wspiera go, że chce, żeby umarł w spokoju, wiedząc, że zrobił dobrze, ma jej wsparcie. Żeby nie po prostu, wiesz, jak to się mówi, że wszystkie grzechy wybacza się przed śmiercią. Jego grzechem było to, że wybrał ocalić świat, a nie żeby żyć i spędzić całe życie ze swoją rodziną. Więc myślę, że no, może i tak było. To wie tylko reżyser i twórcy Endgame'a. Bardzo ciekawym wątkiem, który mnie zainteresował, to było oczywiście to, że jak oglądaliśmy trailery, to były teorie grube. Było, że Kapitan Marvel uratuje Tony'ego. Nie, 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 w drugim trailerze. Nie, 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 co wy gadacie? Przecież sami wracają. Naprawili statek. Co widzimy w filmie? Dosłownie kilka scen, kilka minut. Kapitan Marvel przylatuje, bum, zabiera Tony'ego Starka i Nebulę i bum, <laughs> koniec wątku, co nie? I trochę taki brak satysfakcji dla mnie. Chciałbym, żeby pobyli dłużej na tym statku. Widać, że była między nimi jakaś ciekawa interakcja między Ziemianinem a obcym. Zaczynało mi się to podobać na początku. Podejrzewam, że wiadomość dostała Pepper, Pepper poinformowała Kapitan Marvel, która już była tam w siedzibie i ona po prostu przyleciała. Nie pokazano nam tego, bo coś trzeba było wyciąć z filmu, ale chyba bardziej satysfakcjonujące by było, jakby sami po prostu doszli do tego, jak naprawić ten statek i wrócić. Natomiast rozumiem, że z perspektywy reżysera i twórcy w edit roomie trzeba było coś wyciąć, żeby ten film nie pękł w szwach. Może będziemy mieli jakieś sceny na DVD, pewnie tak będzie, czy tam na Blu-rayu. Końcowa scena, Kapitan Ameryka wraca do Peggy Carter, przeżywa swoje życie jeszcze raz, że tak powiem, dostaje drugą szansę. I tak, to było przewidziane w wielu teoriach, świetnie, ale nie do końca było wiadomo, jak to zrobi. No wrócił jako starsza osoba, no i przekazuje pałeczkę swoim znajomym. W komiksach były dwie opcje, był Falcon albo Bucky, czyli Winter Soldier. W tym filmie wybrano Falcona. Podejrzewam, że dlatego, że Bucky ma za uszami dużo nieciekawych rzeczy, w tym zabicie rodziców Tony'ego Starka i dużo innych morderstw pod wpływem Hydry, pod wpływem tych wszystkich hipnoz, co Ruscy mu robili.
Więc ma totalny sens, dlaczego byłoby to troszeczkę niemoralne dać eks-kryminałowi, chociaż nie z jego winy, taką odpowiedzialność jak bycie Kapitanem Ameryką. No i jeszcze może wspomnę, że scena końcowa trochę przypomniała mi DC, czyli takie chaotyczne, duże walki, jak była w Justice League. Fajnie było zobaczyć, jak wszyscy bohaterowie wrócili, że to tak symbolicznie wskazuje, że wszystkie moce wszechświata teraz mają równe szanse, dobrzy kontra źli, gdzie wcześniej po prostu Thanos miał tą nieskończoną moc i mógł robić szalone rzeczy, teraz jest po prostu balans. I stąd wszystko się może wydarzyć. To tak jakby otwiera Marvela na kompletnie nową, nową drogę. Teraz się wszystko może wydarzyć, nowi bohaterowie, nowe konflikty. Ten konflikt jest zakończony i książka jest otwarta. Ja to tak przynajmniej zrozumiałem. Musiało się skończyć jako otwarta książka, musiało się skończyć wielką bitwą a la Lord of the Rings. Niestety, to było właśnie takie klątwa filmu zakończającego sagę. Pewne decyzje muszą być podjęte, one będą bolesne. Najpiękniejsza droga w Lord of the Rings była właśnie do Mordoru, a nie te ostatnie minuty w Mordorze. I jeszcze taki pewien wąteczek, który zauważyłem w momencie, kiedy się wydarzył i zauważyłem też na końcu filmu. Nie wiem, czy pamiętacie, Ant-Man wychodzi z tego garażu, czy z tego parkingu, z magazynu. Wychodzi, idzie sobie ulicą, ciągnie swój wózeczek, no i widzi jakiegoś dzieciaka, którego spróbuje zatrzymać i zapytać go, what the hell happened? No i dzieciak mu nie odpowiada, daje mu taki długi wzrok. Cóż ten wzrok oznacza? Że musimy się skupić, ta postać jest ważna. Nic nie powiedział, za długo na nim kamera była, to mi mówi, że coś będzie. No oczywiście, koniec filmu, nie inaczej. Przechodzimy przez dużo znajomych. Ta scena, kiedy Tony Stark jest już chowany chyba, czy na łódce gdzieś jeziorkiem płynie jego trumna. Kamera pokazuje nam wszystkich bohaterów od najbliższych, podejrzewam, że do tych najmniej bliskich. Jakoś tak chronologicznie. No i w pewnym momencie pojawia się ten sam chłopak. Mi się wydaje, że to jest ten sam. Jeśli to nie on, to kto to jest? Bo nie jest to żaden z bohaterów, którego znam. Więc jest tutaj wątek, może to być jego następca w przyszłości, może to młody Tony Stark się cofnął w czasie jakoś, cholera wie. Ale ten wątek jestem ciekaw, bo teraz dopiero zacznę oglądać inne teorie, bo teraz jest dużo takich na YouTube, jak zinterpretować koniec, co będzie dalej, więc teraz sobie pooglądam już po tym, jak zrobiłem tą recenzję na czysto, że tak powiem. Mogę teraz z czystym sumieniem iść i pooglądać, co inni mówią. Nie chciałem po prostu, żeby te teorie i inne wideo, inne opinie wpłynęły na ten film w żaden sposób. Mały update, pracuję nad innymi filmami, będą tego typu. Jeżeli jakiś ciekawy film obejrzę, to na pewno zrobię o nim wideo na YouTubie. Tymczasem Chcę też zrobić moje amatorskie filmy o sąsiadach. Kolejny odcinek już niedługo. Wreszcie przyszedł mi do głowy pomysł. No i jeszcze planuję takie bardziej edukacyjne filmy, o których mówiłem na samym wstępie. Dopiero się teraz pogoda tak naprawdę robi, żeby kręcić taki materiał. Wcześniej po prostu słońce zachodziło i człowiek po pracy no nic nie mógł zrobić. Nie będę kręcił filmów po nocach, bo to po prostu słabo się ogląda. Także pozdrawiam Was, mam nadzieję, że spodobała Wam się moja perspektywa na Endgame'a. Do następnego filmu.